Szanowni Państwo, zgodnie z zapowiedzią dzisiaj chcemy zaprezentować Państwu wniosek razem z uzasadnieniem o konstruktywne wotum nieufności w stosunku do rządu Beaty Szydło, do tego rządu, który od siedemnastu miesięcy demoluje Polskę, demoluje polską demokrację, polską praworządność, zawłaszcza swobody obywatelskie, atakuje samorządy, niezależne sądownictwo, a w ostatnich dniach, tygodniach skompromitował Polskę na arenie międzynarodowej. Ten wniosek zapowiadany przez ten tydzień, ten czas potrzebowaliśmy na to, żeby przygotować uzasadnienie, które opisze nie tylko działania premier Szydło, ale także większości z ministrów tego rządu, którzy przez te ostatnie siedemnaście miesięcy dali się Polakom we znaki. Ten wniosek dzisiaj przekażemy także naszym przyjaciołom z innych klubów opozycyjnych, żeby mogli się z nim zapoznać, z uzasadnieniem tego wniosku i rozpoczniemy spotkanie i konsultacje w przyszłym tygodniu, prosząc o poparcie tego wniosku w czasie debaty i głosowania. Polakom debata o złych rządach PiS się należy. Do tej debaty doprowadzimy. Jako że nierozerwalną częścią takiego wniosku jest wskazanie osoby, która ma zastąpić premiera, więc także dzisiaj zgodnie z zapowiedzią prezentujemy to, tę kandydaturę. Pewnie nie będzie z Państwa strony zaskoczenia. Tym kandydatem wskazanym przez Platformę jest Grzegorz Schetyna. Nie mamy obaw i nie obawiamy się jako Platforma Obywatelska pokazać lidera Platformy w takim wniosku, który ma pokazać alternatywę dla rządu Beaty Szydło. To jest decyzja Klubu Parlamentarnego oraz Platformy Obywatelskiej jako partii politycznej, pokazanie swojego lidera jako osoby, która jest poważnym kandydatem na tę funkcję.
Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska nie działa tak jak PiS, gdzie lider PiSu Jarosław Kaczyński już dwa razy zasłonił się dublerami, raz profesorem Glińskim, raz, drugi raz Beatą Szydło. To przewodniczący Platformy Grzegorz Schetyna jest naszym kandydatem na premiera. Państwo znają go doskonale. Ogromne doświadczenie państwowe, wiceprezes Rady Ministrów, minister spraw wewnętrznych, marszałek Sejmu, Minister spraw zagranicznych, jest osobą znakomicie przygotowaną do tego, żeby po zwycięskich dla Platformy wyborach objąć tekę prezesa Rady Ministrów. I jest absolutnie naturalne, że dziś jest naszym kandydatem na premiera we wniosku o wotum nieufności i że będziemy namawiali, tak jak powiedział przewodniczący Sławomir Neumann, naszych przyjaciół, partnerów opozycji do poparcia jego kandydatury i tego wniosku. Wniosku w naszym przekonaniu wyjątkowo zasadnego. Mamy zdecydowanie najgorszy rząd po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Rząd pełen złych ministrów, rząd z panią premier, która nie ma żadnej władzy nad tymi ministrami i która reprezentując Polskę w Brukseli musi nieść ciężar tego, że wszyscy wiedzą, że nie jest faktycznym przywódcą w Polsce. Uważamy, że każdy dzień funkcjonowania tego rządu jest stratą dla Polski. Lektura naszego uzasadnienia pokazuje wiele złych działań. Przypomina wnioski o wota nieufności do różnych ministrów, do ministra Macierewicza, do ministra Błaszczaka, do minister Zalewskiej, czy obecnie będący przedmiotem prac sejmowych wniosek dotyczący ministra środowiska. Wydaje się, że zakończenie prac tego rządu jest w oczywistym interesie Polski, bo jego działania nie są zgodne z polską racją stanu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że badania opinii publicznej pokazują, że Polacy są zadowoleni z wyboru Donalda Tuska na przewodniczącego Rady Europejskiej, że Polacy mówią zdecydowanie nie tym tendencjom w partii rządzącej, które zmierzają do wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej bądź Unii Europejskiej z Polski. Liczymy, że ten wniosek, ta debata zogniskuje zainteresowanie opinii publicznej. Chciałbym Państwa poinformować, że to właśnie nasz kandydat, pan przewodniczący Grzegorz Schetyna, będzie ten wniosek w Sejmie uzasadniał. Po to, żeby pokazać, jak złe są rządy PiSu i pokazać, że Platforma Obywatelska razem z przyjaciółmi i partnerami z opozycji stanowi realną alternatywę, że jest nadzieja, że to, co obecnie się dzieje, to pogarszanie różnych sfer życia w Polsce zakończy się, odbudujemy i odzyskamy Polskę dla Polaków.